Najniebezpieczniejsza rzecz, jaką możesz robić dzisiaj. Być przewidywalnym. Polskie przysłowie mówi. Przewidywalne kury lęgnia się wcześniej. I to dokładnie o czym mówią najnowsze badania psychologiczne z grudnia 2025. Przewidywalność to sygnał numer 1 podatności. To otwarte zaproszenie do manipulacji. A najgorsze? Robisz to właśnie teraz, nawet o tym nie wiedząc. Machiavelli, mistrz renesansowej gry politycznej, rozumiał coś głębokie. Ludzie kierują się własnym interesem, a trzeba to zaakceptować. To pierwsza, niekomfortowa prawda. Współczesne badania potwierdzają. Osoby strategiczne nie czują się związane konwencjami, bo widzą rzeczywistość taką, jaka jest. Przewidywalność czyni cię łatwym celem do manipulacji. To nie teoria. Dane Bumble z 2025 ujawniają pole bitwy. 40% użytkowników doświadczyło ghostingu. Gaslighting i love bombing są znormalizowanymi strategiami. W tym ekosystemie, jeśli jesteś przewidywalny, jesteś ofiarą. Za każdym razem, gdy od razu odpowiadasz na wiadomość lub reagujesz zawsze w ten sam sposób, programujesz innych, by traktowali cię jako kontrolowalnego. Pomyśl o tym jako testach w fabryce. Jeśli maszyna zawsze daje ten sam wynik w tych samych warunkach, jest przewidywalna. I co się dzieje z przewidywalnymi systemami? Zostają wykorzystane, zostają zoptymalizowane, ale nie na twoją korzyść, na czyjejś, ich. Psychologia machiaweliczna według badań z grudnia 2025 nie jest zaburzeniem osobowości. To przemyślany framework psychologiczny, który działa przez cynizm i myślenie strategiczne. A centralną cechą tego frameworku jest przekonanie, że ludzie kierują się własnym interesem. To znaczy, że każda interakcja społeczna jest w gruncie rzeczy okazją dla kogoś, by coś od ciebie uzyskać. Pytanie brzmi, pozwolisz na to, bo jesteś zbyt przewidywalny? Wyobraź sobie, że jesteś liderem grupy. Wszyscy cię obserwują. Czy zasługujesz na szacunek? Jeśli twoje ruchy są zawsze takie same, zawsze w tym samym tempie, zawsze w ten sam sposób, ludzie przystosowują się do ciebie, stajesz się łatwy do opanowania, ale gdy wprowadzasz zmienność, gdy nie potrafią cię całkowicie przewidzieć, każdy musi być czujny. To jest siła nieprzewidywalności. Porozmawiajmy o twoim lęku o status.
Badanie Frontier Psychology z 2025 potwierdza, że nie zależy on od twoich zarobków, lecz od tego, jak jesteś postrzegany. I nic nie zabija twojego statusu szybciej niż przewidywalność. Bycie przewidywalnym sygnalizuje niską dominację. Komunikuje, że nie masz opcji, że utknąłeś. Inni wyczuwają to natychmiast. Jeśli jesteś stałą wartością, jesteś tłem. Jeśli jesteś zmienną, jesteś protagonistą. Dlatego ludzie przewidywalni zawsze są relegowani do niższych pozycji w dynamikach społecznych. To nie kwestia kompetencji technicznych, to nie kwestia inteligencji czy talentu, to kwestia sygnalizacji. Osoby dominujące w hierarchii społecznej są nieprzewidywalne. Zmieniaj schematy, różnicuj odpowiedzi, utrzymuj innych w stanie strategicznej niepewności. I to paradoksalnie buduje szacunek. Teraz chcę, żebyś wziął pod uwagę kontekst generacji Z, o którym wcześniej wspominałem. 60% na aplikacjach randkowych, 40% zostaje ghostowanych. Taktyki manipulacji znormalizowane. To nie kwestia kilku zgniłych jabłek. To konkurencyjne środowisko, gdzie strategiczna nieprzewidywalność nie jest dyskusyjnym wyborem moralnym. To racjonalny mechanizm obronny. To niezbędne przystosowanie do środowiska pełnego ludzi, którzy aktywnie szukają, by wykorzystać przewidywalne wzorce. Badania PsyPost z 2025 wykazały, że dzisiejsze machiaweliczne tendencje nie są tylko akceptowane, one są nagradzane. Strategiczna tajemniczość nie jest postrzegana jako nieuczciwość, lecz jako inteligencja społeczna. To konieczne przystosowanie. Więc kiedy mówię ci, żebyś przestał być przewidywalny, nie proszę cię, żebyś stał się nierzetelną czy kłamliwą osobą. Proszę, byś racjonalnie dostosował swoje zachowanie do konkurencyjnej rzeczywistości społecznej, w której przewidywalni są systematycznie wykorzystywani, a strategicznie nieprzewidywalni zyskują szacunek. Jeśli w twojej grupie jesteś najbardziej przewidywalną osobą, automatycznie masz niższy status. Nie ma znaczenia, czy jesteś najbogatszy, czy najinteligentniejszy. Dominacja to percepcja, a przewidywalność to najsilniejszy sygnał uległości. Pomyśl, jak to działa w codziennych interakcjach. Jest osoba w twojej grupie, która zawsze wydaje się mieć ostatnie słowo, której ludzie słuchają uważniej, która może zmienić ton rozmowy jednym zdaniem. Zauważ jedną rzecz. Ta osoba nie jest przewidywalna. Nigdy nie wiesz dokładnie, jak zareaguje. Nigdy nie wiesz, czy się zgodzi, czy nie. Nigdy nie wiesz, czy będzie obecna, czy nie.
Ta zmienność tworzy aurę autorytetu bez formalnej pozycji. I to jest kluczowy punkt, który musisz zrozumieć. Autorytet bez formalnej pozycji to rodzaj władzy społecznej najtrwalszy, jaki możesz posiadać. Nie zależy od tytułu zawodowego. Nie zależy od hierarchii organizacyjnej. Zależy od tego, jak inni cię postrzegają. A to postrzeganie kształtują bezpośrednio twoje wzorce zachowań. Kiedy jesteś przewidywalny, ludzie mentalnie katalogują cię jako stałą, zmienna, która się nie zmienia. Coś, na czym mogą polegać, że nigdy się nie zmienisz. A w psychologii społecznej bycie stałą oznacza bycie tłem, nie głównym aktorem. Ludzie nie zwracają uwagi na stałe, zwracają uwagę na zmienne, na to, co się zmienia, na to, co jest nieprzewidywalne. Nie chodzi o cynizm, a o realizm. Jeśli zakładasz, że inni kierują się własnym interesem, co potwierdzają badania, przestajesz rozdawać przewidywalne schematy. Całkowita przejrzystość to strategiczna wada, to teoria gier zastosowana do twojego życia społecznego. Oto niekomfortowa prawda. Wiele interakcji opiera się na użyteczności, nie na uczuciu. Kiedy stajesz się zbyt przewidywalny, twój postrzegany status spada. Stajesz się banalny. To nie znaczy, że masz stać się zimny czy zdystansowany. To po prostu znaczy, że musisz wprowadzić strategiczną zmienność w swoje schematy zachowań, żeby zachować poziom nieprzewidywalności, który sygnalizuje dominację i chroni przed wykorzystywaniem. Historia to potwierdza. Wielcy przywódcy nigdy nie byli całkowicie przewidywalni. Piłsudski, kluczowy dla polskiej niepodległości, był znany z tego, że przełączał się między autorytaryzmem a współpracą strategiczną. Nigdy nie mogłeś być pewny, którą stronę napotkacie. Ta nieprzewidywalność budowała szacunek. Musisz robić to samo. Zmuszaj ludzi do ciągłego kalibrowania swojego podejścia do ciebie. Jeśli nie mogą cię przewidzieć, nie mogą cię manipulować. Teraz lęk o pozycję, o którym wspomniałem wcześniej, jest bezpośrednio powiązany z tym zjawiskiem. Kiedy jesteś przewidywalny, twój mózg nieświadomie wie, że jesteś podatny. Wie, że wysyłasz sygnały niskiej dominacji, a ta nieświadoma świadomość manifestuje się jako chroniczny lęk o status. Czujesz się ciągle oceniany, ciągle zmartwiony tym, jak inni cię postrzegają. I to zamartwianie jest całkowicie uzasadnione, bo inni faktycznie oceniają cię jako potencjalny cel do wykorzystania.
Rozwiązaniem nie jest lepsze ukrywanie swojej nerwowości. Rozwiązaniem jest wyeliminowanie źródła tej nerwowości poprzez przestanie bycia przewidywalnym. Gdy wprowadzasz strategiczną nieprzewidywalność, twój mózg otrzymuje informacje zwrotne, że wysyłasz sygnały dominacji. I ten lęk o status zaczyna się naturalnie rozpuszczać. Dlaczego 40% ludzi zostaje ghostowanych? Bo przewidywalność nie tworzy napięcia emocjonalnego. Jeśli jesteś łatwy do zaszufladkowania, jesteś łatwy do zastąpienia. Nieprzewidywalność natomiast tworzy pętlę ciekawości. Ludzie muszą zainwestować energię, żeby cię zrozumieć. A ta inwestycja generuje atrakcyjność. Dlatego strategiczna nieprzewidywalność to nie tylko ochrona przed wykorzystywaniem. To też mechanizm podnoszenia statusu i budowania wpływu społecznego. Kiedy jesteś nieprzewidywalny, stajesz się zapamiętywalny, stajesz się interesujący, stajesz się kimś, kogo inni chcą zrozumieć, na kogo chcą wpływać, kogo chcą zaimponować. Kiedy mówią ci bądź zawsze taki sam albo zawsze dostępny, faktycznie proszą cię, żebyś się rozbroił. Prosząc, żebyś zrezygnował z głównego narzędzia w grze, gdzie pozostali nie przestrzegają tych samych zasad. To polska mentalność bądź lojalny i uczciwy, ale świat rzeczywisty nie działa tak. Prawda jest taka, że dominujące osoby w hierarchiach społecznych utrzymują swoją pozycję dzięki zmienności zachowań. Są hojni, kiedy to jest nieoczekiwane. Są asertywni, kiedy to zaskakuje. Milczą, kiedy wszyscy spodziewają się, że będą mówić, a to ciągłe łamanie oczekiwań tworzy aurę siły i autorytetu, której żadna techniczna kompetencja nie potrafi skopiować. Chcę, żebyś pomyślał o każdej interakcji społecznej, jaką miałeś w tym tygodniu. Ile razy zareagowałeś dokładnie tak, jak inni się spodziewali? Ile razy podążałeś za swoim zwykłym schematem zachowań? Ile razy ułatwiłeś innym przewidzenie, zaszufladkowanie i w konsekwencji kontrolowanie cię? Za każdym razem, gdy byłeś przewidywalny, straciłeś okazję, by sygnalizować dominację. Straciłeś okazję, by chronić się przed wykorzystywaniem. Straciłeś okazję, by podnieść swój postrzegany status w grupie rówieśniczej. I to jest ukryty koszt przewidywalności, którego nikt ci nigdy nie wyjaśnił. Ale wiedza to nie wszystko. Teoria bez taktyki jest bezużyteczna. Jak stać się nieprzewidywalnym, nie wyglądając przy tym na wariata? Potrzebujesz precyzyjnych systemów. Oto 4 protokoły, by przekształcić swoją podatność w siłę.
Taktyka numer 1. System zmienności czasu odpowiedzi. To fundament nieprzewidywalności behawioralnej. Oto jak to działa. Kiedy otrzymujesz ten sam rodzaj bodźca, tę samą prośbę, tę samą sytuację społeczną, świadomie różnicujesz prędkość i wzór swojej odpowiedzi. Czasem odpowiadasz natychmiast, czasem opóźniasz strategicznie, czasem w ogóle nie odpowiadasz. I kluczowe jest to, że ta zmienność nie ma rozpoznawalnego wzoru. Przewidywalni ludzie zawsze odpowiadają z tą samą prędkością, zawsze dostępni, zawsze reaktywni. To tworzy schemat, który inni mogą psychologicznie zmapować i wykorzystać. Wiedzą dokładnie, kiedy spodziewać się twojej odpowiedzi, co oznacza, że wiedzą, kiedy mogą na ciebie naciskać, kiedy mogą żądać, kiedy mogą wydobywać od ciebie wartość. Twój przewidywalny wzorzec staje się narzędziem psychologicznym w ich rękach. Kiedy zmieniasz czasy bez wzoru, niszczysz ich zdolność do zmapowania cię. Nie wiedzą, kiedy mogą prosić, kiedy mogą naciskać. Władza wraca w twoje ręce. Praktyczne zastosowanie. W komunikacji cyfrowej, jeśli ktoś ci pisze, czasem odpowiadasz od razu, czasem czekasz godzinę, czasem liczbę godzin. Nigdy taki sam wzorzec. W pracy czasem decydujesz błyskawicznie, czasem mówisz potrzebuję czasu, czasem zmienisz zdanie na temat sprawy, którą już zamknąłeś. W kontaktach społecznych czasem całkowicie dostępny, czasem niedostępny, czasem znikasz bez wyjaśnień. To tworzy to, co badacze nazywają wzmocnieniem przerywanym. Ludzki mózg jest biologicznie zaprogramowany, by intensywniej reagować na nagrody i wzorce nieprzewidywalne niż na te stałe. Kiedy jesteś przewidywalny, ludzie biorą cię za pewnik. Kiedy strategicznie jesteś nieprzewidywalny, ich mózg automatycznie przypisuje ci wyższą wartość, bo nie mogą cię zmapować, nie mogą cię kontrolować, nie mogą cię przewidzieć. A w prymitywnym mózgu to, czego nie można kontrolować, budzi respekt. Taktyka numer 2. Protokół zachowań niespójnych. To bardziej zaawansowana taktyka. Oto podstawowa zasada. W podobnych kontekstach celowo przeplatasz przeciwstawne zachowania. Czasem jesteś asertywny i dominujący, czasem milczysz i obserwujesz. Czasem jesteś hojny i ustępliwy, czasem narzucasz twarde, nieprzejednane granice. I klucz w tym, że te zmiany nie podążają za przewidywalną zewnętrzną logiką. Są strategicznie skalibrowane, by uniemożliwić innym wypracowanie stabilnej psychologicznej mapy twojego zachowania.
Przewidywalni ludzie zawsze okazują tę samą reakcję behawioralną na te same wyzwalacze. Zawsze mili, zawsze agresywni, zawsze ulegli, zawsze defensywni. To tworzy wzorzec, który można wykorzystać. Jeśli jesteś zawsze miły, ludzie przesuwają twoje granice, bo wiedzą, że nie zareagujesz ostro. Jeśli jesteś zawsze agresywny, ludzie cię unikają lub manipulują tobą przez strategiczne uleganie. Spójność zachowań staje się taktyczną słabością. Badania potwierdzają, niespójność uniemożliwia zaszeregowanie cię w hierarchiach statusu. Jeśli nie mogą cię włożyć do pudełka, nie mogą cię kontrolować. Praktyczne zastosowanie. Na spotkaniach w pracy czasem mówisz pierwszy i bierzesz kontrolę. Czasem siedzisz i słuchasz. W rozmowach o pieniądze czasem szybko się zgadzasz. Czasem upierasz się przy najmniejszych szczegółach. W towarzystwie czasem jesteś najwesołszy w pokoju, czasem kompletnie zamknięty, bez widocznego wzorca dla obserwujących. To zmusza ludzi do ciągłego rekalkulowania swojego podejścia do ciebie. Nie mogą używać tego samego psychologicznego scenariusza za każdym razem, bo nie wiedzą, którą wersję ciebie spotkają. A kiedy mózg nie może przewidzieć, automatycznie przypisuje wyższy status, bo nieprzewidywalność sygnalizuje władzę. Zwierzęta alfa w hierarchiach naczelnych wykazują większą zmienność zachowań niż członkowie podporządkowani. Badania potwierdzają, że strategiczna niespójność jest sygnałem dominacji, a nie niestabilności. Taktyka numer 3. Architektura kontroli informacji. Ta taktyka działa na kontraintuicyjnej zasadzie. Strategicznie ujawniasz informacje osobiste w obszarach o niskim ryzyku, jednocześnie utrzymując całkowitą nieprzejrzystość w obszarach o wysokim ryzyku strategicznym. To tworzy iluzję otwartości i przejrzystości, która maskuje twoją prawdziwą strategiczną powściągliwość. Ludzie myślą, że cię znają, bo swobodnie dzielisz się w pewnych sferach, ale te sfery są taktycznie nieistotne. Obszary, gdzie wiedza mogłaby być użyta przeciwko tobie, pozostają całkowicie nieprzejrzyste. Przewidywalni ludzie albo wszystko ujawniają, albo wszystko ukrywają. Oba wzorce są wykorzystalne. Jeśli ujawniasz wszystko, dostarczasz psychologicznych amunicji, które można użyć do manipulacji tobą. Jeśli wszystko ukrywasz, wyglądasz defensywnie i podejrzanie, co paradoksalnie szkodzi twojemu statusowi społecznemu. Architektura kontroli informacji rozwiązuje to, tworząc selektywną przejrzystość, która wygląda na autentyczność, ale jest strategicznie skalibrowana.
Jeszcze raz, całkowita przejrzystość to słabość. W konkurencyjnym świecie strategiczna tajemniczość nie jest patologią, jest koniecznością. Działasz w środowisku przesyconym manipulacją. Strategiczna kontrola informacji nie jest niemoralna. To racjonalna adaptacja, praktyczne zastosowanie. W rozmowach mów swobodnie o filmach, jedzeniu, hobby, bezpieczne tematy. Ale praca, pieniądze, relacje, osobiste sprawy mów mniej. Nie bo nie ufasz, ale bo informacja to broń. Kiedy pytają o ważne rzeczy, odpowiadaj ogólnie. Rozpatruję opcje zamiast szczegółów pracy. Wszystko ok, zamiast opowiadać o kłopotach. Kilka projektów w toku, zamiast ujawnić prawdziwe ambicje. Ludzie myślą, że cię znają, nie znają. Twoje rzeczywiste cele, obawy, strategie zostają ukryte. To jest badana strategia. Myślenie taktyczne działa przez selekcję informacji, nie przez emocje. Taktyka 4. Kontrola mowy ciała. Najzaawansowana, bo działa poniżej świadomości. Zasada: różnicuj znaki niewerbalne dla tych samych sytuacji. Czasem 3 sekundy kontaktu wzrokowego. Czasem wcześniej go przerywasz. Siła uścisku dłoni zmienia się. Postawa ciała. Czasem otwarta, czasem zamknięta. Mimika, czasem ciepła, czasem neutralna. Ponad 60% wpływu jest niewerbalnym. Jeśli zawsze robisz to samo, ten sam uścisk, ten sam wzrok, ta sama postawa, wysyłasz rozpoznawalny kod, który inni dekodują i wykorzystują. Kiedy różnicujesz sygnały niewerbalne, stajesz się trudny do odczytania instynktownie. Ludzie nie wiedzą czemu, ale czują, że nie potrafią cię przewidzieć. W głębokim mózgu, tym, który kontroluje hierarchię, to, czego nie potrafisz kontrolować, wzbudza szacunek. Historia pokazuje, wielcy przywódcy nigdy nie byli całkowicie do odczytania. Ich zachowanie zmieniało się bez widocznego wzorca, co sprawiało, że byli trudni do manipulacji. W praktyce, w pracy czasem patrzysz intensywnie, czasem odglądasz wzrok wcześnie. Uścisk dłoni, raz mocny, raz słaby. Postawa, raz pochylony do przodu, zaangażowanie, raz cofnięty, dystans, raz całkowicie neutralny. Brak wzorca do zapamiętania. To tworzy to, co naukowcy nazywają niewerbalną niejasnością. Mózg próbuje odczytać emocje i zamiary przez gesty. Gdy się zmieniają bez wzoru, mózg nie potrafi dopasować schemy. Nie mogąc tego zrobić, przypisuje ci wyższy status, bo to, czego nie rozumieją, jest bardziej zagrażające, czyli bardziej szanowane. Niewerbalna nieprzewidywalność. Inteligencja plus dominacja.
Podsumowanie. Cztery taktyki razem tworzą system strategicznej nieprzewidywalności. Zmiana czasów odpowiedzi blokuje ich możliwość zaplanowania. Zmiana zachowania uniemożliwia kategoryzację ciebie. Selekcja informacji wygląda jak otwartość, ale chroni twoje strategie. Zmiana mowy ciała zapobiega niewerbalnemu dekodowaniu. Te cztery narzędzia, czas, zachowanie, informacje, gesty, tworzą tarczę. Nauka potwierdza, adaptacja pokonuje przewidywalność. Nie manipulujesz. Dostosowujesz się racjonalnie do konkurencyjnej rzeczywistości społecznej, w której przewidywalność rodzi podatność. Badania to potwierdzają. Historia to potwierdza. Współczesny kontekst tego wymaga. Ostatnia trudna prawda. Każda przesłowna interakcja to szansa dla innego na ciebie. Każdy powtarzalny wzorzec to broń. Mogą cię zmapować, kontrolować, wykorzystać. W rzeczywistej hierarchii osoby przewidywalne przegrywają. Osoby strategicznie nieprzewidywalne wygrywają. To różnica między celem a głównym graczem. Masz cztery narzędzia. Zmienne czasy odpowiedzi, zmienne zachowanie, kontrola tego, co mówisz, zmienne gesty. To nie jest chytra manipulacja, to badana strategia zmieniająca cię z celu w gracza. Start dzisiaj. Wybierz jedną. Zmień tempo odpowiadania na wiadomości. Przeplataj asertywność z milczeniem. Mów mniej o ważnych rzeczach. Zmień kontakt wzrokowy bez wzorca. Obserwuj. Ludzie szanują to, czego nie potrafią kontrolować. To nie teoria. To psychologia potwierdzana w każdym badaniu z 2025 roku. Przewidywalność – ofiara. Strategiczna nieprzewidywalność – niedostępny dla manipulacji. Szanowany. Wybór należy do ciebie. Pozostań przewidywalny i dalej pozwalaj się wykorzystywać, albo stań się strategicznie nieprzewidywalny i przejmij kontrolę. Ramy są przed tobą. Teraz działaj.